Kamil, pomimo porażki rozpocznę od wielkich gratulacji, od, od, od słów gratulacji. pięćset razy wystąpiłeś na parkietach Polskiej Ligi. Jak w ogóle się z tym czujesz?
Wow, nie wiedziałem, że to jest aż e, taka liczba. Czuję się dobrze, czu-, nie czuję się na te pięćset meczów i mam nadzieję, że kolejne przede mną. E, to kawał czasu, od dwa tysiące szóstego roku naprawdę już e, dużo czasu minęło, a wiadomo, jaka była jeszcze moja historia z, z różnymi urazami, z zejściem do pierwszej ligi, więc tych meczów naprawdę się, pomimo tego wszystkiego, co było wokół, i tak się uzbierało e, bardzo dużo, ale będę jeszcze nabijał i nabijał, ile się da e, to, tą liczbę. Tę liczbę wiem, że Adam Hrycaniuk w następnym meczu dobije do sześciuset, więc wyzwanie jest.
Dzisiaj nie udało się celebrować tej pięćsetki, a to wszystko przez Legię, w której to jeszcze nie grałeś a propos twoich występów na naszych parkietach. Czym was zaskoczyła dzisiaj Legia?
Przede wszystkim wykorzystywali nasze e, złe zachowania w akcjach pick and rollowych i pomimo tego, że tam naprawdę trenowaliśmy i to całkiem dobrze e, przez cały tydzień e, tą grę dwójkową z centrem, szczególnie z Vuciciem, który potrafi po short rollu, jak otrzyma piłkę, dobrze ją rozrzucać. Ma bodajże trzy asysty średnio na mecz, więc to jest taki e, center rozgrywający z pozycji centra. E, I źle rotowaliśmy, bez sensu, bez sensu się przesuwaliśmy z, z graczem ścinającym naprawdę bardzo dużo otwartych trójek, bodajże siedem, sześć albo siedem trójek w pierwszej połowie totalnie otwartych miała Legia. Może jedna ONU, taka, którą byśmy wzięli, ale a reszta to jest zdecydowanie nasz błąd i, i, i tutaj naprawdę popełniliśmy du- duże błędy, zmieniliśmy ten system obronny. Myślę, że w drugiej połowie to już było punkt za punkt i posiadanie za posiadanie. No, tak się stało, jak się stało, że nie, nie, nie potrafiłem ja też dzisiaj wejść dobrze w mecz i e, pomóc drużynie, troszkę faule mnie rozbiły, no tak się czasami zdarza.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, wszystkiego dobrego.